Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Jest nadzieja.
Dzień dobry, szczęść Boże, witamy bardzo serdecznie z domu Magnificat, z tej strony Krzysztof Diug. Witajcie w audycji Jest Nadzieja, w takiej audycji poświątecznej, międzyświątecznej, bo cały czas świętujemy Boże Narodzenie, przed nami Nowy Rok, a więc pewnie wszyscy jesteśmy w takiej atmosferze rodzinnej, mamy przynajmniej taką nadzieję. Naszym podopiecznym w domu, czy z naszymi podopiecznymi też taką atmosferę domu tworzymy. A moim gościem jest dzisiaj Kamil. Dla Kamila jest to dzień szczególny, bo Kamil ma dzisiaj urodziny. Witam cię, Kamilu.
Cześć, witam serdecznie.
Kamil jest u nas od ponad 10 miesięcy i no, myślę, że koniec roku jest to też taki czas podsumowań. Tak sobie rozmawialiśmy dzisiaj też o tym okresie, który tutaj przeżywa, o tym okresie terapii, ale też przemiany. I pomyśleliśmy wspólnie, że fajnie by było się tym czasem podzielić. Prawda, Kamil?
Oczywiście, był to naprawdę niesamowity dla mnie czas, czas rozwoju na każdym poziomie życia tak naprawdę. Rozwoju emocjonalnego, duchowego, też jeśli chodzi o różne umiejętności, które tutaj nabyłem, chociażby w pracy w kuchni, na dworze, jakieś majsterkowanie, rzeczy, których po prostu nigdy nie robiłem wcześniej, więc jestem bardzo wdzięczny.
Mhm. Mhm. Ja tylko jeszcze dopowiem, że... Które to są urodziny, Kamil?
27.
27 urodziny i Kamil jest osobą uzależnioną od gier. I część tego czasu spędził przed komputerem i trochę się wyalienował. A więc myślę, że już przez ten czas odbudowaliśmy te relacje, Kamil, nie? I uczenie się bycia z drugim człowiekiem.
Tak jest. To było coś, co zawsze było dla mnie czymś niedostępne. Tak? Zdarzało się, że bywałem na jakichś imprezach czy spotkaniach rodzinnych, ale zawsze się czułem po prostu samotny i lepiej mi było z ludźmi, których widziałem w postaci tekstu na ekranie, tak?
Mhm.
Czy to telefonu, komputera, czy tam tableta, jakiegokolwiek urządzenia, tak? Więc teraz jest zupełnie inaczej, tak? Teraz jestem dzień w dzień z ludźmi, na żywo, relacje, że tak powiem, face to face i jest to coś zupełnie innego, jest to niesamowite dla mnie.
A jakbyśmy przeszli właśnie do takiego porównania świąt przeżywanych tutaj, a świąt, które przeżywałeś wcześniej.
Mhm. To na pewno święta, które przeżywałem wcześniej, chociażby w okresie takim wczesnego dzieciństwa do 13 roku życia, to były święta, które głównie pamiętałem przez to, że czekałem po prostu na prezenty, tak? Ponieważ w rodzinie się dobrze powodziło, to dostawałem ich dosyć dużo, tak?
Mhm.
Różne jakieś zabawki, Lubiłem czytać, to dostałem dużo książek, które sobie zażyczyłem, praktycznie wszystkie. Później też się te gry pojawiały. Potem ten czas się zmienił. Po rozwodzie rodziców te święta były takie smutne, przykre, bo było nagle zamiast dwudziestu kilku osób to tam 5-6 w domu, więc była ogromna różnica. Potem jak się wyprowadziłem z domu na studia, to też było tak, że co chwila trzeba było gdzieś jeździć w jedną, drugą stronę do różnych domów, więc nie było takiego spokoju, luzu, fajnej atmosfery. Tutaj w domu Magnificat właśnie te święta przeżywam zupełnie inaczej, tak? Bo czuję właśnie taką akceptację, bliskość do innych osób, czuję taki spokój wewnętrzny, radość, właśnie tą tak zwaną magię świąt, tak? Jest zupełnie inaczej.
A co to jest magia świąt?
No to właśnie ta atmosfera, tak? Taka otoczka właśnie po prostu nadziei, wiary, spokoju, takiego poczucia, że wszyscy są dla wszystkich, tak? Nie jest tak, że tak jak kiedyś mówiłem, że czekałem na prezenty, tak, to było dla mnie ważne. Później jakoś nagle się okazało, że było inaczej, bo rodzice się rozeszli, to była mniejsza grupa ludzi. Tutaj po prostu jest tak, że każdy pochodzi z innego otoczenia, ale wszyscy są dotknięci tą samą chorobą i wszyscy się teraz tutaj wspierają.
W naszym domu co rano jest medytacja. Modlimy się, spotykamy się po godzinie 7, żeby rozważać słowo. Pamiętasz dzisiejsze słowo?
Tak jest. Miało tytuł Przyjmij podarunki. Tam była głównie mowa o podarunkach właśnie takich duchowych od Boga, czyli właśnie spokoju, miłości, radości. Czyli to są właśnie te rzeczy, które tutaj zacząłem doświadczać pierwszy raz naprawdę w życiu, bo wcześniej te podarunki miały formę materialną, tak jak już wspomniałem. Więc jest to ogromna różnica, ogromne właśnie takie przeżycie duchowe, coś, co wcześniej było raczej niedostępne, ponieważ też jestem z domu, gdzie raczej wiary właśnie religii nie było za dużo. Babcie obie były bardzo religijne, ja jakoś co do tego jeszcze nie jestem przekonany, ja jeszcze gdzieś się uważam za agnostyka, ale ta duchowość jednak tutaj w domu Magnificat jest też na różnych poziomach, nie tylko na poziomie religii, ale właśnie takiego wsparcia innych osób, takiej atmosfery właśnie spokoju, radości, nadziei. To jest coś, co bardzo jakby rozwija, coś, co bardzo motywuje do dalszej pracy. Więc za to jestem bardzo wdzięczny.
No właśnie, bo 10 miesięcy, jakbyś podsumował też może od strony duchowej ten czas, no bo tak jak powiedziałeś, jak przychodziłeś, byłeś ateistą czy agnostykiem. Co to znaczy w ogóle bycie, twoim zdaniem, ateistą czy agnostykiem? A co to znaczy bycie taką osobą poszukującą, jaką jesteś teraz, tak jak mówisz?
No to mogę powiedzieć tyle, że do mniej więcej wieku 20 lat po prostu byłem, że tak powiem, antyreligijny, tak? To był Ateizm w moim wykonaniu, bo po prostu byłem przeciwny praktycznie wszystkim religiom, jakie poznawałem, tak? Czy to właśnie chrześcijaństwo, które było gdzieś tam w miejscowości, w której się wychowywałem, czy później za pomocą internetu, jak dowiadywałem się o islamie, o judaizmie, o buddyzmie, o czymkolwiek, no to znajdowałem po prostu rzeczy, które mi przeszkadzały w tych wyznaniach, w tych religiach. Później gdzieś to się odmieniło, jak byłem wolontariuszem na obozie dla osób niepełnosprawnych i tam zobaczyłem, jak właśnie msze święte pomagają tym osobom, jak dają im siły, takiej właśnie nadziei, że ich życie, które jest bardzo trudne, może jednak być fajnie przeżyte. I to gdzieś mi odmieniło właśnie poglądy na bardziej agnostycyzm, czyli że po prostu wierzę, że jakaś siła wyższa istnieje, ale ciężko mi po prostu jakąś konkretną przyjąć, która jest, że tak powiem, dostępna, która jest nazwana. I cały czas to widzę w ten sposób, chociaż też nie ukrywam, że bywają momenty, że właśnie czuję jakiś rodzaj takiej pustki, że czegoś tam brakuje we mnie, tak we wnętrzu, ale na ten moment po prostu mam trudność, żeby jakoś odnaleźć do końca właśnie, czy to Boga, czy tam siłę wyższą, tak w 100%, to jest po prostu coś, co, nie wiem, może na to jestem po prostu jeszcze niegotowy, tak?
Mhm.
Ciężko mi to określić, to jest ciekawa rzecz, ale no,
No właśnie, skąd ta trudność? Czy dokopałeś się do tego, skąd ta trudność?
być może dlatego, że tak jak wiele osób uzależnionych chce robić wszystko po swojemu.
Mhm.
I nawet w tym zakresie też tak mam. Też może to wynika z tego, że jakoś mam urazę do religii ogólnie właśnie z okresu dzieciństwa, gdy babcia wyciągała mnie i brata co tydzień do kościoła, na mszę. Kościół, do którego chodziłem, był taki jakiś, nie wiem, wydawał mi się zimny, taki jakiś nieprzystępny, jakiś taki niewygodny. Tam ciężko mi to opisać dokładnie, bo kościoły, w których bywałem w ostatnich 10 miesiącach, w czasie pobytu do Magnificat, były zupełnie inne, więc być może to jest po prostu jakaś taka rzecz, która mi została z dzieciństwa, tak, że po prostu miałem niezbyt fajne doświadczenia.
Mhm.
Plus też, no muszę przyznać, że w internecie, z którego korzystałem mimochodem, no bo wiadomo, na komputerze jak siedziałem, to też oprócz gier to był też internet, no to naczytałem się przeróżnych rzeczy, naoglądałem się przeróżnych rzeczy, które zazwyczaj w takich sytuacjach bywają po prostu nacechowane bardzo mocno negatywnie, tak?
Mhm. Mhm.
Tak samo jak w telewizji różne materiały na ten temat bywają negatywne, no tak samo tutaj i nie wiem, doszukiwałem się jakichś wersetów, czy to z Biblii, czy z Koranu, czy innych ksiąg, które były właśnie takie jakieś, wydawały mi się wtedy dziwne, czy jakieś po prostu nawet złe, że tak powiem. I to były rzeczy, które ja zapamiętywałem, tak? Na których się skupiałem. Więc obecnie idzie to w drugą stronę, tak? Skupiam się na tych rzeczach pozytywnych, takich, które dodają właśnie jakiejś energii życiowej, siły, wiary, nadziei.
Mhm.
Ale no właśnie, jest jednak jeszcze jakiś tam rodzaj oporu, jakiejś blokady, żeby Tak w pełni coś przyjąć.
Mhm.
To jest też jakiś proces, tak samo jak trzeźwienie jest procesem.
Takie miałem skojarzenie, jak mówiłeś o tym zimnym miejscu jako Kościół, że jak Maryja z Józefem poszukiwali miejsca, gdzie Maryja ma urodzić, no to summa summarum trafili też do takiego miejsca zimnego, chłodnego, nieprzyjaznego, ale może właśnie przez swoją obecność to miejsca te trudne właśnie, te zimne, te niechciane, te, do których nie chcemy wracać, uświęcili swoją obecnością, tak sobie myślę, nie?
Jest to ciekawy pomysł, ciekawa koncepcja. Na pewno wiem, że w ostatnich czasach właśnie jak mi się zdarzało dawać świadectwa w kościołach, co było bardzo ciekawe, bo nawet nie wiedziałem, co to jest świadectwo wcześniej, tak jeszcze rok temu.
Mhm.
To teraz mi się zdarzyło już kilka razy, na mszach właśnie różnych, ale między innymi też dla dzieci. To było niesamowite doświadczenie właśnie podzielić się jakby częścią swojego życia. Też trochę ku przestrodze, tak? Pamiętam bardzo dobrze twarze tych dzieci, jak słuchały tego, co się działo w moim życiu, jak mocno to uzależnienie mnie wciągnęło, ile godzin dziennie spędzałem przed tym ekranem i właśnie jak bardzo je to dotykało, nie?
Mhm, mhm.
I mam poczucie, że właśnie to jest też coś, co może być dla mnie źródłem rozwoju duchowego, właśnie takie niesienie posłania, tak? To jest częścią tych 12 kroków, które przerabiamy, ale jest po prostu coś, co powoduje, że czuję, że mam coś, co mogę dać od siebie. Wcześniej mi tego zawsze brakowało. Wcześniej zawsze uważałem siebie za beznadziejnego, bezwartościowego. Dzięki właśnie rozwoju tutaj w Domu Magnificat, rozwoju duchowemu i na tych wszystkich płaszczyznach, o których mówiłem, zaczynam widzieć swoją wartość. Też jest to coś niesamowitego.
No właśnie, bo drodzy Państwo, jesteśmy w szkołach też z takimi zajęciami profilaktycznymi, z warsztatami, gdzie trochę jest elementów wiedzowych, trochę jest pełnych programów profilaktycznych, ale też zabieramy naszych podopiecznych, gdzie dzielą się swoją historią, bo widzimy, że te historie najbardziej trafiają. Tak jak historia Kamila, to jest historia uzależnienia od gier i takiego powolnego wchodzenia w te gry, zdobywania tam coraz większych umiejętności, zachwytu, ale też z drugiej strony zapłata za to wielką cenę alienacji właśnie. I to, co widzimy też wśród młodych ludzi, przy tych wszystkich profilach społecznościowych, które mają pewną wartość oczywiście komunikacji, tylko jeżeli pozostajemy tylko tam, tak jak Kamil został właściwie tylko w grach, to zubożamy się o te relacje, bardzo trudno nam wrócić. Też nabywamy pewnych fobii. Trudno nam spotkać się z drugim człowiekiem. Dlatego to jest takie cenne, Kamil, jak patrzę na ciebie i jak patrzę na tą przemianę po tych 10 miesiącach, gdzie pamiętam ten czas, jak przyszedłeś do nas na terapię i uciekałeś od ludzi, tak to trzeba nazwać, że znajdowałeś gdzieś ustronne miejsce, bo nie potrafiłeś rozmawiać. A myślę, że Bóg jest w drugim człowieku i Bóg jest w relacjach. I teraz przychodzi też w małym dziecku, żeby pokazać, że jest jak najbliżej.
Tak, tutaj się na pewno zgodzę, bo w pierwszych 2-3 miesiącach w terapii tutaj ja praktycznie w każdej chwili czasu wolnego szedłem do pokoju i kładłem się po prostu w łóżku, bo to był jakiś sposób działania, który wcześniej pamiętałem, który mi był bliski, tak? Bo ja przez szczególnie ostatnie parę lat po wyprowadzce z domu rodzinnego to spędzałem z 90 albo więcej procent czasu właśnie albo na fotelu przed biurkiem, albo w łóżku z telefonem w ręku i to było coś takiego, że wszystkie inne rzeczy przestawały mnie obchodzić, tak? W tym relacje właśnie z ludźmi. Tych relacji z rówieśnikami miałem bardzo mało, jeśli już były, to powierzchowne i zazwyczaj oparte na tym, że po prostu graliśmy te same gry. Z rodziną tych relacji też było mało, też właśnie rzadkie były, a nawet jak były jakieś wyjazdy, chociażby na jakieś wycieczki, czy w celu uprawiania sportu, to zawsze gdzieś był ten telefon w kieszeni i zawsze w podróży, w pociągu, w aucie po prostu go wyjmowałem i nawet nie zdawałem sobie sprawy, jaki to jest problem. Więc tak, to jest na pewno coś, co tutaj odzyskuję, tak? Właśnie ta umiejętność wchodzenia w relacje. I na pewno to jest też właśnie źródłem takiej siły, takiej energii. To jest ta siła wyższa, czy Bóg, tak właśnie w innym człowieku, że możemy się nawzajem wspierać, tak, z innymi ludźmi. To jest dla mnie wciąż bywa jeszcze dziwne, aż to ciężko uwierzyć mi po prostu, no ale tak jest. Nie? A wcześniej to po prostu źródłem dla mnie jakiejś tam radości czy satysfakcji to było w to, że udało mi się osiągnąć tam kolejny poziom w grze.
Mhm.
No to wiadomo, że to są tylko piksele na ekranie, tak? No więc to akurat nie było nic wartościowego tak naprawdę, nie? No ale wtedy tak to uważałem, tak to widziałem niestety.
Kamilu, bardzo się cieszę z twojej obecności dzisiaj u nas. Bardzo się cieszę, że te urodziny możesz właśnie przeżywać w zupełnie inny sposób, z innym spojrzeniem na świat. Jest napisane: szukajcie, a znajdziecie. Więc myślę, że Bóg docenia twoje poszukiwania i jest cały czas z tobą. To jest już chyba tylko kwestia teraz dania tego kroku do przodu, więc tego ci życzę. Drodzy Państwo, dziękujemy, że jesteście z nami, że nas słuchacie, że nas wspieracie.
Przygotowaliśmy dla Was też kalendarze, które możecie nabyć na stronie naszego antykwariatu www.katakumbus.pl, które też są taką cegiełką na rzecz domu. Jeżeli chcecie wesprzeć Dom Magnificat, to można również w ten sposób, ale możecie też wejść na naszą stronę fundacjamagnificat.pl, tam zakładkę Wesprzyj i też zobaczyć, jak możecie nam pomóc. Jeżeli takie pragnienia rodzą się w waszych sercach i chcecie wspierać nasze dzieło, jesteśmy za to ogromnie wdzięczni. My jesteśmy z wami naszą modlitwą i widzimy się już w nowym roku. Przepraszam, nie widzimy się. No może z niektórymi widzimy, ale słyszymy się w nowym roku. Do usłyszenia i z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Połamani, pokaleczeni, przyjdźcie do mnie. Zagubieni, zniewoleni, przyjdźcie do mnie.